Witam wszystkich. W dzisiejszym odcineczku mamy takie elementy pozłacane, tranzystory i układy scalone. Podesłał mi kolega do sprawdzenia. Także w tym odcineczku przeprowadzimy eksperyment i dowiemy się, ile jest złotka wyjdzie nam z tych części. Co to my mamy za części? To są głównie rosyjskie tranzystory i układy. Stare, stare rosyjskie. Jeszcze tak, co my tutaj mamy? Mamy tranzystory. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk. To są tranzystory K T dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset dwadzieścia pięć. Te tranzystory to jest tranzystory wysokiej częstotliwości i e, dużej mocy. One stały przeważnie w jakichś radiostacjach i tomu podobne rzeczy, nie? To są e, tranzystory właśnie do takich rzeczy. Jeden jest taki tranzystor, to jest Motorola dwa N sześćdziesiąt osiemdziesiąt jeden. On ma mniejsze takie te piórka, ten ma większe. W Rosji nazywają helikoptery. Na te śmigła, po prostu mają takie śmigła i nazywałem ich helikoptery. Tutaj mamy tranzystory dziewięćset, dziewięćset czternaście i dziewięćset cztery, dziewięćset cztery A. Tranzystory dziewięćset, K T dziewięćset cztery A to też są tranzystory wysokiej częstotliwości i dużej mocy. A to ciężko było zidentyfikować. Domyślam się, że to są, to też są tranzystory dużej mocy, wysokiej częstotliwości, a to są takie układy tranzystorów, też wyjściowe jakieś mocarne, też szły raczej do, do radiostacji. I jeszcze taki jeden układ scalony. Jeszcze to nie jest rosyjski, to jakiś inny, też Motorola. On jest pozłacany, ale tam dość cienko pozłacany. No zobaczymy.
Bo widać na krajach już wytarty. <laughs> O, i e, przeprowadzimy eksperyment. Zobaczymy, e, ile z tego e, wyjdzie. Mam ma ma magnes neodymowy. To są elementy magnetyczne. Ta końcówka w tych tranzystorach nie jest magnetyczna, za to te śmigła są magnetyczne. W tych tranzystorach te końcówki też nie są magnetyczne, ale już te, te elementy odgórne to są magnetyczne. I tutaj to jest magnetyczny. Zobaczymy. Zaraz pokażę co i jak ja będę robił. Tutaj jest troszeczkę cyny, ono nam nie, nie zaszkodzi. Dobra, teraz to yy, będziemy ważyć. I tak, mam tutaj wagę. Ups. Wrzucam to na wagę. Jest pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem gramów materiału. Dobrze. I ten materiał teraz trzeba przygotować, yy, przygotować do, do roboty z nim. W tych tranzystorach to te ceramiczne końcóweczki się zdejmują. Tam nie ma nic w tej ceramice, jak widać. Wszystko jest tutaj. I to robi się tak, że delikatnie trzeba to o tak zrobić, żeby kwasy szybciej się tam dostały. Ups. Można poucinać. Kwasy wtedy szybciej dostaną się. I w taki sposób przygotowujemy materiał do działania. Te tranzystorki to zdejmujemy odgórną część maksymalnie jak jest to możliwe, żeby jak najmniej było zbędnych metali. Jak najmniej zbędnych metali. Tak. No jest magnetyczna, nam nie jest potrzebna. Tam nie ma złota. I tak to wygląda w środku. Postaram się przybliżyć.
No i tak, ja zaraz to przygotuję, materiał. Te nóżki tutaj można też delikatnie tak poucinać, żeby szybciej to pracowało. Na przykład tak. Tutaj można też delikatnie ten i ono sobie się rozpuści, ten cały, to u góry ta pokrywka. Tutaj kwasy się dostaną i w taki sposób ceramika od razu odpada na bok. Tutaj te nóżki są tam pozłacane. Dobra, to ja zaraz przygotuję materiał i lecimy do sprawdzenia. I tak, mam przygotowany tutaj płyn. <clears throat> Co tutaj jest w tym płynie? Tutaj jest tak, sto pięćdziesiąt mililitrów wody, trochę nawet więcej, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt mililitrów jest tutaj elektrolitu, jeden przecinek dwadzieścia siedem miligram na metr sześcienny, na centymetr sześcienny. I czterdzieści mililitrów kwasu azotowego, sześćdziesiąt pięć procent. Teraz się rozmiesza tutaj dobrze. Woda, jasna sprawa, jest demineralizowana. I zalewam tym płynem nasze części i niech się sobie rozpuszczają. Myślę, że wystarczy. Chociaż jest tam te części niektóre nie przyciągają się magnesem. Możliwe, że trzeba będzie dodać tam jeszcze drobinę kwasu azotowego. Ale to już po sytuacji to wszystko powiem, co tam doszło, nie doszło, ile dodałem. To wszystko będę o, pokazywał i mówił. Dobra, teraz trochę już jest zimno, to stawię na delikatne podgrzewanie, na delikatne podgrzewanie, nie trzeba tam mocnego podgrzewania. Ono się uruchomi, sama reakcja się uruchomi i <clears throat> można później nawet nie podgrzewać, ona sama sobie będzie działała. Kiedy już się skończy reakcja, wtedy włączamy znowu podgrzewanie i patrzymy, czy idzie reakcja. Reakcja idzie, niech sobie działa. Jak już ustanie, widać, że to tam, nie wiem, się gotuje, albo jeżeli na delikatnie podgrzewanie to nie będzie się gotowało, to wtedy delikatnie można jeszcze dodać ewentualnie kwasu azotowego i zobaczyć, jak i co tam się dzieje.
Tak, jeszcze doszło dwadzieścia mililitrów wody e, azotowego, kwasu azotowego doszło, e, bo te grube tranzystory e, nie rozpuściły się, bo tam gdzie było żelastwo, tam już trochę większość się rozpuściła, ale jeszcze nie wszystko. A te mm, grube rzeczy, one nie są magnetyczne, e, będą, e, będzie, będę po trochu dodawał kwas azotowy, żeby wytrawić te, te metalowe części. Tak, reakcja jeszcze idzie, ale główny roztwór został zlany. Doszło jeszcze tam dwadzieścia mililitrów. Jakiś czas to popracowało, został zlany i e, dodał jeszcze raz nowy roztwór. Dodał około osiemdziesiąt mililitrów, e, dziewięćdziesiąt zwykłej wody demineralizowanej i już tylko kwas azotowy. Tutaj jest dwadzieścia mililitrów, e, bo te części, które przyciągały się magnesem, już się rozpuściły i zostały te, które nie przyciągają się, to to wystarczy tylko kwasu azotowego. Jest na, na podgrzewaniu. I tak, <clears throat> już wszystko zostało przeniesione, filtry z powrotem do, do zlewka. Już po drugim rozpuszczeniu e, tych elementów e, zostało wszystko przeniesione już do zlewka. Teraz dodaję kwas solny piętnaście mililitrów i kwas azotowy pięć mililitrów. To, to wychodzi u nas łącznie wody królewskiej dwadzieścia mililitrów. Jeszcze jakiś syf pływa, pływa, ale to już tam woda królewska da. I było tam około, około pięćdziesiąt mililitrów wody. Włączam podgrzewanie. Tak, roztwór nasz został, woda królewska odfiltrowana, nagrzana. Teraz dezaktywacja kwasu azotowego. Jest delikatna reakcja. Jeszcze trochę podrzucę, żeby związać kwasy. No i dobrze. Już nie ma aż takiej reakcji.
I teraz dodaję siarczanu żelaza. Sypię tak, bo tam jest wystarczająco wody. Wody królewskiej poszło mi trzydzieści pięć mililitrów. Także tam sto pięćdziesiąt mililitrów samego roztworu. To dodam tak bezpośrednio. Niech sobie się wytrąci. Tam ostatnia łyżeczka. I niech sobie stoi, niech sobie się wytrąca, a później umyję, wysuszę i zważymy to. No i tak podsumowanie. Już zostało wysuszone złotko. I co? Wrzucamy na wagę. Teraz robimy tak. Tara. O, odpadaj. Dobra. Co u nas wyszło? zero przecinek cztery grama. zero przecinek cztery grama. A było pięćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt siedem gramów było u nas. sto dzielimy na pięćdziesiąt siedem równa się jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Mnożymy to na zero przecinek cztery równa się zero przecinek siedem i mnożymy to na dziesięć. siedem. Jakby był kilogram takiego materiału, to u nas wyjdzie siedem gram złota.
Taki oto rezultat. Jak wiadomo, te rosyjskie stare e, części, które były pozłacane, a tym bardziej te, które szły w wojskowej aparaturze, to są bardzo, bardzo bogate. Także no nieźle. Także dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego razu. Cześć!